Witam wszystkich w kolejnych wspaniałościach z nieba. Również dzisiaj Bóg ma dla nas wspaniałe rzeczy. Chce odkrywać przed nami prawdę, po to byśmy chodzili w prawdzie i by ta prawda nas wyzwalała, byśmy byli prawdziwie wolni w Chrystusie. Dzisiaj zastanowimy się nad tematem duchowość a zmysłowość. Otóż przyglądając się pewnym trendom w Kościele, zauważam pewne właśnie niepokojące zjawisko, które związane jest właśnie ze zmysłowością, a o której myśli się, że jest duchowością. Otóż zmysłowość to jest wszystko to, co dociera do twojego umysłu, czyli do twojej duszy, poprzez twoje zmysły. Tak? A więc poprzez te 5 zmysłów, które posiadasz, poprzez jakieś też emocje, uczucia i tak dalej. To wszystko dociera do twojej duszy, nie do twojego ducha. Natomiast duchowość, czyli ten element ciebie, który został ożywiony, kiedy zostałeś zbawiony. Urodziłeś się duchowo martwy, czyli ta część ciebie, twój duch, która była odpowiedzialna za relację z Bogiem, za kontakt z Bogiem, który jest duchem przecież. Ta część była martwa, więc nie było żadnej duchowości w tobie, nie była ona możliwa. Jedyna duchowość, w którą mogłeś być zaangażowany, to demoniczna duchowość, która oddziaływała na twoją duszę, a nie na twojego ducha i zniewalała tak naprawdę twoją duszę. Duchowość umożliwiło ci dopiero ożywienie cię przez Boga, wzbudzenie z martwych twojego ducha i zamieszkanie w tobie Ducha Świętego. I tak naprawdę relacja twojego ożywionego ducha z Duchem Świętym dopiero umożliwia ci rozwój twojej duchowości. Więc duchowość i zmysłowość. Paweł w pierwszym liście do Koryntian napisał takie słowa. To jest drugi rozdział pierwszego listu do Koryntian. Ale człowiek zmysłowy nie przyjmuje tych rzeczy, które są z Ducha Bożego, bo są dlań głupstwem i nie może ich poznać, gdyż należy je duchowo rozsądzać. Człowiek zaś duchowy rozsądza wszystko, sam zaś nie podlega niczyjemu osądowi. Paweł wyraźnie dzieli ludzi na dwie kategorie. Ludzi zmysłowych i ludzi duchowych. Ludzie zmysłowi to ludzie nie mający Ducha Świętego lub nieożywieni Duchem Świętym, lub chrześcijanie, którzy nie rozumieją, czym różni się zmysłowość od duchowości. I pewne rzeczy są dla nich głupstwem.
I Paweł dalej w swoim liście, tylko w 12 rozdziale, pisze coś takiego. Wiecie, iż gdyście byli poganami, do niemych bałwanów szliście, jak was prowadzono. I w niektórych tłumaczeniach oddane to jest, jak was porywano, że nie mogliście się oprzeć, jak was porywano do niemych bożyszczy. Chodzi tutaj o wszystkie pogańskie kulty, którym kiedyś ci ludzie byli oddani. One oddziaływały głównie na ich zmysłowość, na ich zmysły. Otóż wszystkie praktyki pogańskich kultów związane są z silnym oddziaływaniem na nasze zmysły. Cały wystrój świątyń, cały przebieg obrzędowości w pogańskich świątyniach bardzo silnie oddziaływał na zmysły. Tam była gra światła i cienia, tam było wykorzystywanie ognia, dymu, dźwięków, muzyki. To wszystko oddziaływało na zmysły. To miało za zadanie wprowadzić tych ludzi w jakąś ekstazę, w jakiś trans przez rytmiczną muzykę, przez uderzanie w bębny, przez zasnuwanie jakimiś dymami, przez jakieś właśnie grę świateł, cieni, migotanie. To wszystko miało wprowadzić ludzi w stan właśnie transu. Niestety otwierało ich to na demoniczną rzeczywistość. Kiedy człowiek wpada w taki stan takiego transu, traci kontrolę wtedy nad sobą i bardzo łatwo otwiera się wtedy na świat duchowy, ale demoniczny. No więc prowadzono kiedyś ludzi, porywano ich przed nieme bożyszcza, ale dzisiaj zostaliśmy uwolnieni od tego i nie potrzebujemy żadnych doznań zmysłowych, żeby rozwijać naszą duchowość. Apostoł Paweł napisał też w liście do Koryntian w 14 rozdziale o modlitwie w duchu, o modlitwie językami, modlitwie w duchu. I napisał, że ta modlitwa buduje ciebie samego, buduje twojego ducha. Ponieważ jest to przestrzeń, jest to komunikacja się twojego ożywionego ducha z Duchem Świętym, który w tobie zamieszkał. I to buduje twojego ducha. W tej przestrzeni wzrastasz duchowo. Wpływ ma na to również, na twoją duchowość wpływ ma to, czego słuchasz, to, co czytasz, ludzie, z którymi przebywasz. To ma wpływ na twoją duchowość, ale przede wszystkim właśnie modlitwa w duchu. O tym wyraźnie Paweł pisze, że to buduje twojego ducha. I nie towarzyszy temu żadne doznania, żadne emocje. Jest to zupełnie inny świat. To nie jest świat emocji, to nie jest świat jakichś uniesień, jakiejś ekstazy. To jest spokojny, stabilny świat relacji z Duchem Świętym. Ale to On przynosi owoce w postaci większej mądrości, większego opanowania samego siebie, większej miłości do bliźnich, do braci, sióstr, większego oddania Bogu, Bożym sprawom, Kościołowi. Taki owoc przynosi spędzanie z czasu z Duchem Świętym. I najlepiej robić to właśnie samemu z Duchem Świętym. Niekoniecznie tylko na nabożeństwach, tylko na jakichś spotkaniach Kościoła. Apostoł Paweł napisał, że on o wiele więcej modli się językami niż wszyscy Koryntianie razem wzięci. Paweł rozumiał, że on potrzebuje czasu z Duchem Świętym, żeby duchowo wzrastać, żeby mieć wpływ na swoją misję, na życie Kościoła. I zobaczcie, jaki wpływ wywarł. 2/3 Nowego Testamentu to jest autorstwo apostoła Pawła, który spędzał maksimum czasu na modlitwie językami, na modlitwie w duchu. I dlatego był takim gigantem ducha. Dzisiaj wielu chrześcijan zapatrzonych jest w świecidełka, w migające światła, w dymy, w grę światłem, grę kolorami, w rytmiczną muzykę, bo przeżywają wtedy jakieś zmysłowe uniesienia. Tylko że życie tych ludzi w ogóle się nie zmienia. Pozostają cały czas takimi samymi duchowymi niemowlętami lub w ogóle nie posiadają żadnej duchowości. Dlatego nie patrzmy na to, co karmi nasze zmysły. To nie ma nic wspólnego z naszą duchowością. Absolutnie nic. Patrzmy na to i idźmy za tym, co faktycznie buduje naszego ducha i co przynosi dobre owoce do naszego życia. Dlatego zamiast poszukiwać zmysłowych doznań, poświęć czas na modlitwę w duchu. Poświęć ten czas na modlitwę w duchu. Zobaczysz, że o wiele więcej zyskasz niż czas, w którym będziesz może podskakiwał, będziesz może się dobrze czuł, ale kiedy wrócisz do domu, wszystko wróci na stare kolejny. Życzę Ci prawdziwego duchowego wzrostu, prawdziwego duchowego rozwoju, a nie patrzenia na to, co świat oferuje, co niestety przenika do kręgów chrześcijańskich, ale nikogo nie zbuduje.
Niech Duch Święty będzie z Tobą i niech Cię prowadzi. Amen.